Kotek. Kotek. Piękny, masz tutaj zielone oczka, piszczek <laughs> różowy, białą bródkę, uszko, uszko, oczko, oczko, piszczek, łapka, łapka, brzuszek, łapka, łapka, ogonek. Ten piękny kotek Choco to jest ładny, piękny. <laughs> Całuję kotka. <laughs> Jeszcze raz. Czemu tam kotek? Jeszcze raz całuję kotka. <laughs> No i już, koniec. Dobrze.